Daniela, rozdział pierwszy. W trzecim roku panowania Joachima, króla Judy, do Jerozolimy nadciągnął Nabuchodonozor, król Babilonu, i obległ ją. I pan wydał w jego rękę Joachima, króla Judy, oraz część naczyń Domu Bożego. A on je zabrał do ziemi Shinear, do domu swego Boga, i wniósł te naczynia do skarbca swego Boga. I król rozkazał Penazowi przełożonemu swoich eunuchów, aby przyprowadził niektórych spośród synów Izraela z potomstwa króla i książąt. Młodzieńców, w których nie było żadnej skazy, o pięknym wyglądzie, biegłych we wszelkiej mądrości, posiadających wiedzę i pojętnych w nauce, którzy byliby zdatni stanąć w pałacu króla i aby ich nauczyć pisma i języka chaldejskiego. I król wyznaczył im codzienną porcję potraw królewskich i wina, które on sam pił. Mieli być tak wychowani, aby po upływie trzech lat mogli stanąć przed królem. Wśród nich, spośród synów Judy byli Daniel, Hananiasz, Miszael i Azariasz. I przełożony Eunuchów dał im imiona: Daniela nazwał Belteszazarem, Hananiasza, Szadrakiem, Miszaela Meszakiem i Azariasza, Abetnego. Ale Daniel postanowił w swoim sercu, że nie splami się potrawami króla ani winem, które król pił. Poprosił więc przełożonego eunuchów, aby nie musiał się splamić. I Bóg zjednał Danielowi łaskę i miłość przełożonego eunuchów. Przełożony eunuchów powiedział do Daniela: Boję się króla, mojego pana, który wyznaczył wasz pokarm i wasz napój. Jeśli zobaczy, że wasze twarze są chudsze niż innych młodzieńców, którzy razem z wami mają być wychowani, wtedy narazicie u króla na niebezpieczeństwo moją głowę. Wtedy Daniel powiedział do sługi, którego przełożony eunuchów ustanowił nad Danielem, Hananiaszem, Miszaelem i Azariaszem. Poddaj próbie, proszę, twoje sługi przez dziesięć dni – Niech nam dają jarzynę do jedzenia i wodę do picia. Potem przypatrzysz się naszym twarzom oraz twarzom młodzieńców, którzy jadają pokarm z potraw królewskich, i według tego, co zobaczysz, tak postąpisz ze swoimi sługami. I posłuchał ich w tej sprawie i poddał ich próbie przez dziesięć dni. A po upływie dziesięciu dni okazało się, że ich twarze wyglądały lepiej i ich ciała były tęższe od wszystkich młodzieńców, którzy jadali pokarm z potraw królewskich. Sługa zabrał więc ich potrawy oraz wino, które mieli pić, a dał im jarzyny. Tym czterem młodzieńcom dał Bóg wiedzę i zrozumienie we wszelkim piśmie oraz mądrość. Ponadto Danielowi dał rozumienie wszelkich widzeń i snów. Gdy minęły dni wyznaczone przez króla, by ich przyprowadzić, przełożony dworzan wprowadził ich przed Nabuchodonozora. I król rozmawiał z nimi, ale nie znalazł się pośród nich wszystkich nikt taki jak Daniel, Hananiasz, Miszael i Azariasz, i stanęli przed królem. We wszystkich sprawach mądrości i rozumu, o które pytał ich król, stwierdzał, że są dziesięciokrotnie bieglejsi od wszystkich magów i astrologów, którzy byli w całym jego królestwie. I Daniel był tam aż do pierwszego roku króla Cyrusa.